Szanowni Państwo, H P Amplify Elevate, nasza coroczna konferencja, jedno z najważniejszych wydarzeń dla partnerów. Jest to konferencja organizowana z myślą o partnerach, dla naszych partnerów, gdzie pokazujemy nasze najnowocześniejsze portfolio, nowe rozwiązania, a z drugiej strony świetna okazja do tego, żeby spotkać się z zespołem H P, zespołem sprzedażowym, zespołem zarządzania produktem, porozmawiać, wymienić poglądy. Zawsze to powtarzam i będę powtarzać, ale rolą vendora, ro-, rolą producenta jest de facto inwestowanie w wiedzę naszych partnerów, w wiedzę naszego kanału partnerskiego. Dzisiaj partnerzy mają możliwość zobaczenia naszego największego na świecie portfolio produktowego opartego o sztuczną inteligencję. Mamy kilka nowych modeli laptopów, a wśród nich nasze flagowe modele, e, G jeden. Mamy też kilka nowych modeli drukarek, ale również skanerów. Ale co ważne, oprócz produktów mamy również nowe rozwiązania. I tutaj flagowym rozwiązaniem, które chciałbym, żeby każdy z partnerów znał i poznał, jest nasz H P Workforce Experience Platform. Jest to idealne rozwiązanie dla średnich i małych firm, ale również dla tych dużych, które pozwala I T managerowi w każdej firmie zarządzać flotą urządzeń. Rozwiązanie jest bardzo proste, intuicyjne, a co najważniejsze, obsługuje nie tylko sprzęt H P, ale również produkty innych vendorów. Poza częścią szkoleniowo-produktową, e, dużo było również mowy o benefitach, na jakie mogą liczyć partnerzy współpracujący z firmą H P. I tutaj dla partnerów o najwyższym statusie partnerskim Power wprowadziliśmy nowy benefit, a mianowicie Super Booster Power. Jako H P jesteśmy jedyną chyba firmą na świecie, która posiada tak pełne portfolio produktów, od komputerów przez drukarki, po rozwiązania audio-wideo. I dla partnerów, którzy będą sprzedawali nasze pełne portfolio, tak zwane One H P, mamy specjalnie dedykowane bonusy, które znacząco zwiększają ich możliwość zarobku z firmą H P. Dla firmy H P Polska jest dzisiaj strategicznym krajem, jeśli chodzi o inwestycje. A, i to, co zrobiliśmy ostatnie kilka miesięcy, tego dowodzi. Mianowicie znacząco zwiększyliśmy nasz zespół sprzedażowy. Mamy dużo więcej handlowców dostępnych dla naszych partnerów w terenie. I z tego miejsca gorąco zachęcam partnerów do ko-, do, do kontaktu z tymi handlowcami. Oni są tam po to, żeby z wami współpracować, po to, żeby wam pomóc. Kolejnym elementem inwestycji H P w Polsce jest showroom H P, który będziemy otwierać już po wakacjach. W tym momencie będzie to dedykowany showroom dla naszych partnerów, po to, żeby mogli tam sprawdzić produkty H P, a przede wszystkim skorzystać z tego showroomu i zaprosić tam swoich klientów po to, żeby ich klienci poznali produkty i rozwiązania H P. Więc z tego miejsca gorąco zapraszam wszystkich partnerów do współpracy z H P i korzystania chociażby z takich udogodnień jak showroom. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować tym partnerom, którzy licznie przybyli na dzisiejsze spotkanie. Dziękuję mojemu zespołowi sprzedażowemu i zespołowi produktowemu za organizację dzisiejszego eventu. Szanowni partnerzy, zawsze to powtarzam, kanał partnerski jest dla H P bardzo ważny, dlatego gorąco zachęcam do współpracy z H P. Zawsze możecie na nas liczyć.